Witam. Niejaki Andrew Dawson nagrał niedawno filmik, że widzi podobno giganta na górze. On to w prosty sposób zdebunkuje. Zobaczcie sobie najpierw, najpierw tą stop klatkę. Znaczy, widzicie tutaj, żeby był jakiś gigant? Dla mnie to jest jakaś choinka. To po pierwsze. Ale puszczę wam ten materiał i zobaczcie sobie.
It's a person, dude.
Na razie całość.
No, seriously, pull over, pull over.
No.
It's a person standing there.
No, it's not.
Dude, if you seen what I seen right now?
<laughs>
I'm dead. I have not disappeared.
Dobra.
It's a person.
Do tego później dojdę. Po pierwsze, no popatrzcie,
What is it?
Person, dude.
popatrzcie na to. Kamera jest ciągle skierowana od, od telefonu ciągle na, tą, na tej górze. Słychać, jakby samochód jest w ruchu, ale to jest dźwięk podłożony, to jest dźwięk podłożony. Nie wiem, czy ten dźwięk pochodzi od tego samochodu, czy jest podłożony od jakiegoś innego samochodu, aczkolwiek no słychać, że, że widać to, że ten dźwięk musiał być podłożony, bo kamera jest ciągle skierowana na górze, jakby się poruszali autem, obraz byłby, byłby zmieniany, no. On, on, by, on by się przesuwał. Natomiast on przesuwa swoją kamerą tylko ten obraz. I popatrzcie, w jaki sposób nieudolny on to robi, w sposób nienaturalny. No powiedzcie mi, czy, czy tak <laughs> naprawdę byście kamerowali telefonem?
No, seriously, pull over, pull over. It's a person standing there.
Popatrzcie.
No, it's not.
Dude, if you seen what I seen right now?
No, no, no. Oni musieliby jakieś po pagórkach jeździć. No, to jest niemożliwe. Nigdy w to nie uwierzę, no ale widzimy ciągle, że jest ciągle kamera skierowana na górę, na górę.
Person standing there.
Ciągle na, oni są w jednym miejscu.
No, seriously.
Byłoby to widać, że obraz się przesuwa. No pojedźcie sobie autem, wyciągnijcie telefon i nagrywajcie. To od razu zobaczycie, <laughs> że jednak będzie na widoczne to, że się obraz przesuwa.
Pull over, pull over. It's a person
No nie widać żadnego ruchu. Tyle ludzi nabrał ten człowiek na tym TikToku. Dobrze, że TikToka nie mam, bo to było masakra w ogóle. Tyle ludzi oszukał. <laughs> Tyle ludzi się nabrało na to. Przecież to widać, że to
standing there.
No, it's not.
jest fake. To jakby jest ten obiekt na górze, no widać, że to jest jakieś doklejane, nie wiadomo co to jest. No wygląda jak choinka jakaś, ale na pewno wygląda jak człowiek, nie wygląda to jak gigant. Później widzimy to, że on, ten obiad, e, obiad, ten obiekt tutaj zanika.
Dude,
Tak, żeby sprawiło wrażenie, że no ten, ten, ta istota się przesuwa. To nie jest żadna istota. Obiekt później na komputerze, no przesuwali to w jakim, jak, na jakimś programie.
have you seen what I seen right Now?
Popatrzcie. No. Sorry, przepraszam za kompresję, bo skompresowałem ten filmik nie najlepszej jakości. I są takie smugi, ale jest to widoczne, tutaj już jest inaczej, widać, że już jest jakby trochę jest schowany.
Dead.
No. A był tak o, był w takiej pozycji. Widać tutaj jakieś podłoże. <laughs> Tak. Tak jak pniak. Jak pniaczek od drzewa. No i to widać, że no próbował, nie próbował kamera, no, żeby to tak wyglądało, że oni są podczas podróży, próbuje nagrywać, no ale no widać, że to nieudolnie mu to wyszło. Mimo wszystko nabrał ludzi. I kolejny materiał, w którym się przyznaje,
I'm dead. I have not disappeared.
zobaczcie, poczytajcie sobie, no.
I have just been busy with life. I couldn't get around to posting and updating you guys, so now, now I'm gonna give you an official update of what's been going on. Sorry to disappoint you guys, but all of the videos that I post, all the videos that I posted were scripted. They were just fake. They were just strictly for entertainment. I'm sorry to disappoint you guys. I just
No. Przyznaje się do tego, że to było fejkowe, ale co się później okazuje, że rzekomo zostaje zabity przez kogo? No przez agentów C I A albo przez F B I. Co ciekawe, nie można się doszukać w internecie daty pogrzebu. Nie ma nic o akcie zgonu. Gościu w chuja zrobił tyle ludzi. Ale co wam chcę pokazać tutaj na tym materiale?
I couldn't get around to posting and updating you guys, so now, now I'm gonna give you an official update of what's been going on.
Patrzcie tutaj. Patrzcie na jego wzrok. Patrzcie na jego wzrok.
Sorry to disappoint you guys, but all of the videos
Prosta analiza. Patrzy tak, jakby patrzył na agentów, którzy go dali pod tą ścianę. Sprawia wrażenie, że jest obserwowany przez nich. To tylko...
that I post, all the videos that I posted were scripted.
No...
They were just fake. They were just strictly for entertainment.
Mm, no, ciekawe, tak. No, nie nabrałem się na to.
I'm
Sorry, Andrew, but... Bot. <laughs> Sorry, I, I don't believe you.
sorry to disappoint you guys. I just
Sprawił wrażenie, że jest obserwowany przez agentów C I A. Po czym oni go zabijają, bo ujawnił prawdę.
Co do... <laughs> Prosta analiza, no i <laughs> myślę, że...
What is it?
Myślę, że dobrze to objaśniłem, no.
Person, dude.
Wyciągnijcie sami wnioski z tego, no. Mówię, no sorry za jakość materiału. Ale doszukajcie, doszukajcie się oryginału, to zobaczycie w lepszej to jakości, ale to nic wam nie da tak do, bardziej, ale jak chcecie, to proszę bardzo.
No, seriously. Pull over, pull over.
No widać, no, gościu się starał z tamtym drugim. Ale no, zrobił, zrobili to nieudolnie trochę. Oczywiście, że obraz by się tutaj zmieniał, obraz by się oczywiście, że zmieniał, a tu już ciągle oni stoją przed tą górą, na wprost. Nie mówię, kręcenie kamerą jakby, nie wiem, jakby jechali, jakby jechali po, po, po jakichś pagórkach, ale już dźwięku nie, nie, nie słychać w, w dźwięku, żeby, żeby były jakieś skoki po drugie.
It's a person standing there.
No, it's not!
Żeby były jakieś skoki samochodu. No nie.
Dude, if you seen what
Mm, śmiechu warto.
Dead. I
I seen right now?
No, to jest najlepsze tutaj, o.
Dude, if you seen what I seen right now?
<laughs> Kto by tak kamerował, proszę was. <laughs> Widać, że to fake. Były takie przypadki, że wojsko odkrywało gigantów w jaskiniach. Zresztą Biblia już nam mówi o gigantach. Oczywiście kto wierzy w to, kto... Ten wierzy, no ale... Tu na tym filmiku to jest oczywiście, że to jest fake. Dziękuję za, us- za usłyszenie. <laughs> Do widzenia. Dobranoc. Na razie.